O, odebrał. No, no mógł strzela, no, no strzel. Dobrze! Witam wszystkich, w tym filmie gram w Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery klubem Widzew Łódź i jest to mój pierwszy film z Football Managera na kanale, także zobaczę, jak ten film pójdzie. Jeżeli e, spodoba się komukolwiek ten film, to może wrzucę następne e, filmy, ponieważ ostatnio pogrywam w Football Manager i zrobiłem nowy save sobie Widzewem. Nagrywałem wcześniej, ale stwierdziłem, że usunę to, bo po prostu grałem mecze sparingowe, które w ogóle nie są ciekawe i w sumie też żadnych transferów nie robiłem. Ostatnie pięć meczy wygrałem, na pierwszy mecz z G K S-em Katowice przegrałem, także no całkiem dobry chyba sezon przygotowawczy, nie mówi się tak chyba, całkiem dobry okres przygotowawczy za mną, także no jestem właśnie przed pierwszym meczem z Puszczą Niepołomice w lidze i myślę, że będę po pięć meczy grał na odcinek, żeby to też nie było zbyt długo. No transferów żadnych nie robiłem, ponieważ mam tylko budżet sto dziewięć tysięcy euro, także no dużo za to nie można kupić, chociaż negocjowałem tutaj jednego piłkarza, który był... Co to w ogóle jest za... Lol, dwudziestojednolatek jakiś. Nie patrzyłem nawet na to, a tutaj są tacy młodzi jacyś może... W sumie... Dobra, bo on nie ma tego, yy, nie ma w ogóle klubu, także mógłbym go za darmo ściągnąć, tylko wiadomo, musiałbym mu zaproponować jakiś dobry kontrakt. Jak tutaj się to robi, żeby go obserwować? Bo ja nie wiem, ile on ma gwiazdek, a chcę zobaczyć, czy on jest w ogóle dobry. Nie mogę go chyba obserwować, nie, tutaj. Mm. Co? O, obserwuj piłkarza przez tydzień. Dobra. I zaobserwuję sobie też tego typka, bo chcę wiedzieć, czy oni są w ogóle dobrzy. Yy, no na innych, chociaż no, na tego mnie może by było stać, ale nie chcę raczej sprowadzać środkowych obrońców, chociaż ten też nawet nie wiem, ile ma gwiazdek, bo mi nie pokazuje, nie wiem, czemu skauci tego od razu nie znaleźli, przygotowywując mu raport. Yy, dobra, pokażę taktykę, jaką tutaj stworzyłem. Kontrola posiadania piłki, taka mi się wybrała, chociaż ja nie wybrałem w ogóle taktyki, tylko samemu zrobiłem tutaj, po prostu kliknąłem tutaj przy piłce w fazie przejścia i bez piłki, no i sobie wybierałem po prostu opcje, które są, na przykład yy, przy piłce, no to a tutaj dawałem strzały z każdej pozycji. Tak mi się wydaje. To się chyba zmieniło automatycznie. A teraz jest podania w pole karne. Dobra, ale te podania w pole karne działały, bo na sparingach w takim razie też grałem z taką taktyką, więc nie będę może tego zmieniał, bo skoro to działało, no to nie będę. Rozpiętość ataku w sumie mogę zmienić dość szeroko. Nie, dobra, zostawię standardowo. Zobaczę, jak mi pójdą po prostu pierwsze mecze w lidze, no i później będę najwyżej coś zmieniał. Na razie nawet dobrze się to prezentowało. Od stałych fragmentów gry zatrudniłem sobie trenera, bo nie wiem, co tutaj robić, żeby te, te fragmenty gry były dobre, dlatego no po prostu nie zajmuję się nimi. W ogóle ten Widzew ma całkiem dobrych, perspektywicznych piłkarzy, jakichś młody, młodych, na przykład Julian, nie, to nie jest ten, o którym mówiłem. O tutaj. Noah Diliberto, on ma potencjał trzy i pół, nawet do cztery i pół może wzrosnąć, także to jest jakiś dobry piłkarz w ogóle, do miliona euro nawet warty. Mm, także będę nim grać w pierwszym składzie. Ale gdzie tutaj jest? W ogóle jest piłkarz, który ma rozpierniczoną twarz na zdjęciu. Jakiś U dwadzieścia jeden. Kamil Cybulski, tak, to jest on. Ma twarz jakby zwężoną, no widzicie sami. Nie jest to raczej normalne. W ogóle pierwszy raz się spotkałem, żeby ktoś po prostu miał rozwaloną twarz w Football Managerze, w sensie źle dodane zdjęcie. Tu nie mam trzeciego piłkarza na ławce, nie wiem. Fabio Nunes, on brzmi, jakby był dobry. Na lewą obronę trzydziestolatek, no taki wolę jakichś młodych trzymać. On w ogóle potencjału nie ma, a bo on ma trzydzieści trzy lata, dobra. Jest taki obrońca, który ma potencjał do pięciu gwiazdek nawet, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Yy, chyba ten, Kwiatkowski. No, potencjał cztery i nawet do pięciu gwiazdek ma, także on jest fajny i ma dopiero szesnaście lat, a już ma dwie gwiazdki, także ja może go nawet dam do pierwszego składu. Chociaż nie ma dla niego trochę miejsca, no nie wiem, chyba jednak nie dam go do pierwszego składu. Yy, dobra, przeskipuję do tego meczu z Puszczą Niepołomice, żeby zagrać pierwszy mecz w lidze. Kim ty jesteś? Dobra, ja myślałem, że jakiegoś czterdziestoośmiolatka zatrudnili jako piłkarz. Kierownik do wypożyczeń. Ja nie lubię wypożyczać piłkarzy, wolę już ich kupować. Jest bez pracy i dostępny za darmo, no ale i tak będziemy musieli płacić. Redukcja zarobków po spadku z najwyższej ligi. Ta, taka opcja w ogóle jest brana pod uwagę. Prognoza mediów, o. To chciałem sprawdzić. Ja mam siódmą chyba. Tak, prognoza mediów siódma. No to całkiem wysoko nawet tutaj mi dają miejsce. W sumie dziwne, myślałem, że jakieś dziesiąte mi będą dawać. Nie mam wybranego piłkarza na S P O. Pawłowski, on ma trzydzieści lat, wolałbym grać młodszym piłkarzem. Ile ma on? No to jest ten obrońca trzydziestolatek. Ale był tutaj... Yy... On jest na ławce? Był taki dwudziestopięciolatek z Hiszpanii. Dobra, po prostu najadę tak i poszukam. To nie jest Pichta. O, Fran Alvarez, o, o niego mi chodziło, dobra. Szukałem go pięć godzin. Yy, nie wiem, czemu on jest na ławce. Yy... Dam go na tą pozycję, bo on ma tyle samo gwiazdek, a ma jeszcze potencjał na rozwój, także będę wolał grać nim, bo on ma jeszcze szansę się rozwinąć, a ten Pawłowski już jest stary, no ale ma doświadczenie, więc może być dobrym zmiennikiem. Może też grać na napastniku. Dobra, za kogo go tu dać? Chyba za tego Pawłowskiego, co ma szesnaście lat. No bo jednak trochę masz za mało, gościu, żebym cię wystawiał na ławkę nawet, chociaż zobaczę w ogóle, jakich ja mam zmienników. Nie wiem, czemu to robię przed meczem. Tutaj jakiś trzydziestolatek, dwie i pół gwiazdki, to taki nie wygląda zbyt... On w ogóle może grać w składzie? Nie ma dla niego pozycji. On, znaczy może niby wejść... Nie, tu nie może. Kto to był? Klimek? Nie pamiętam, kogo ja przed chwilą klikałem. Kun. On może grać za na S. Ej, on nie może grać w składzie, dla niego nie ma pozycji X D. Musiałbym zrobić tak i go przesunąć do przodu. I dobra, wypierniczam go chyba na ławkę w takim razie, skoro on i tak nie może grać. No w sensie po prostu nie ma dla niego Yy, nie ma dla niego po prostu miejsca, no nie wiem. Wypierniczam cię i daję tego szesnastolatka na obronę. Kwiatkowski. Żeby on się mógł tutaj rozwijać, będzie wchodził czasem. Tylko przez to nie mam środkowego pomocnika. No tutaj już mam obrońcę. Szota też jest na obronę. Żyro może grać tylko na S O, a ten Kwiatkowski też tylko na S O. To trochę w sumie słabo. To on może grać na S P, dobra. To mam jednego już pomocnika. Rondić na napad i Pawłowski na, na S P O. Dobra, no zobaczę, jak mi najwyżej w meczu będzie brakować piłkarzy na pomoc, no to będę się później zastanawiał, czy na pewno mam, mam tak wystawiać skład. Trochę długo to zajęło to wybieranie składu, pewnie to wytnę później z filmu, no bo będę chciał raczej montować te filmy. Chyba że chce się takie niepocięte filmy po prostu raw, wrzucane bez w ogóle cięć, to też takie mogę wrzucać. Pewnie już dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób wyszło z tego filmu, więc gadam sam do siebie. Trzymajcie się planu, bądźcie cierpliwi, a będzie dobrze. No powiem im to, nikt absolutnie odczuł zdjęcie presji dwóch piłkarzy. Mogę powiedzieć też indywidu- indywidualnie do napastników coś, tak się chyba też robi. Wierzę w twoje umiejętności. Dobra, nie będę tu nic mówił, bo jeszcze się wkurzą, że, że nie wiem, że jakieś dziwne coś gadam. Po prostu wyjdę na mecz i zagram tak jak na sparingu i mam nadzieję, że będzie dobrze. Yy, już tutaj jakaś akcja się zapowiada. Mm. Okej. Nie było spalonego. Mamy jeden zero w szóstej minucie, także fajnie. Dobrze, że zostawiłem te podania do pola karnego, chociaż tutaj nawet jakby była zaznaczona ta opcja strzały z każdej pozycji, to raczej nikt by stąd nie strzelał. Tylko też by się raczej, mam nadzieję, że starali na tapina grać. No tu trochę farta było, no w sensie bramkarz tej Puszczy Niepołomice trochę spierniczył. No ale mamy jeden zero, także jestem zadowolony. Mogę ich, mogę ich pochwalić w sumie, czemu nie? No, rzadko się to zdarza raczej, żeby wygrywać w tak wczesnej minucie, chociaż może nie rzadko, ale no. Dobra, ale obrona. Gikiewicz jak obronił, to, to ja myślałem, że to już jest gol. W sensie ta piłka przeleciała tuż obok słupka, dlatego no, bałem się. Nie lubię strasznie stałych fragmentów gry, bo teraz też zatrudniłem jakiegoś typa, co ma osiem stałych fragmentów gry. Yy, więc on nie jest dobrym trenerem tych stałych fragmentów. A ja sam też nie wiem, jak je ustawiać dobrze, także yy, po prostu no, te stałe fragmenty są trochę losowe. Dużo goli traciłem, jak grałem Tottenhamem, to dużo goli traciłem po stałych fragmentach gry. Chyba nawet najwięcej w lidze miałem właśnie straconych frag- yy, goli ze stałych fragmentów gry. Także nie jest to nic przyjemnego, ale ten, ten stały fragment gry nawet mi się podobał. Tutaj mogę pochwalić mojego trenera od stałych fragmentów gry. Znowu na Tapina tutaj szukamy yy, podania.
Dilberto to jest ten z potencjałem dwudziestojedenlatek. No i niestety odbiór. No i ta kontra nie wygląda zbyt ciekawie. Dobra, na szczęście akcja się skończyła. Dobre oceny tutaj ma skład, chociaż no trochę spadają. Dobra, czterech piłkarzy powyżej siedem z średnią. Gikiewicz też nas ocalił przed stratą bramki, tak mi się wydaje przynajmniej. Yy, spisujecie się dobrze, ale jesteście w stanie wrzucić jeszcze wyższy bieg i przejąć kontrolę nad tym meczem. No dobra, przeczytam jeszcze szybko, co mógłbym innego powiedzieć. Powiem w sumie, prowadzimy i to zasłużenie, jeśli wierzyć statystykom, więc jestem zadowolony. No i była to dobra decyzja. Chociaż pewnie jakbym powiedział tą drugą opcję, też by byli zadowoleni, no bo nie wiem, co bym musiał powiedzieć, żeby przy wygrywaniu jeden do zera stracili nagle morale. Dobra, dobrze to wygląda. Statystyki też, no mamy X G jeden przecinek trzydzieści siedem i tutaj jakiś rzut rożny może z tego fragmentu, no jakaś wrzutka może. Dobra, cofnął, fajnie. Tutaj ja bym, ja bym strzelał gdzieś z tej pozycji, już bym mógł strzelać w takiej sytuacji, bo tutaj ona się tak zapowiada, że właśnie zejdziemy gdzieś na bok i będziemy podawać. A zwykle jak na przykład oglądam mecze Wisły, to takie coś się skończy stratą. Chociaż tutaj fajnie znalazł tego Klimka. No dobra, to było dobre. Mamy rzut rożny. Pokażą go czy nie? Pokażą, także mamy szansę na kolejnego gola. Fran Alvarez dośrodkowuje. No, to było trochę gorsze. Nie wiem, czemu ten bramkarz Puszczy w ogóle nie wychodzi przy tych rzutach rożnych. Jakby oni wychodzili, to by mogli to łapać, tak jak jest w fifie. Tragiczny strzał, ale nie bronię moim zawodnikom uderzać na bramkę. To też jest coś, co miło widzieć, chociaż no ten strzał był tragiczny. Nie mogę go za to pochwalić, ale fajnie, że próbował, więc w sumie tak pół na pół. Co to kurna było? Juan Ibiza prawie no wybił piłkę pod nogi piłkarza Puszczy i prawie strzelił tak znikąd tego gola. No ta wrzutka była nieciekawa, bo, bo była prosto na głowę tam napastnika Puszczy. Nie wiem, czy to był napastnik, ale piłkarza. No i, no i dobra, bez osiemdziesiąta druga minuta, to gramy na czas w takim razie już, bo ten mecz... Coś czuję, że tu możemy stracić jakiegoś głupiego gola, jak nie będziemy grali zaraz na czas. No i dam sobie mentalność, nie wiem, zostawię tą wy-, wyważoną. Zmienię piłkarzy, którzy są zmęczeni. Dilberto, zagrałeś dobry mecz, ale no niestety musisz zejść. Zagra też ten Pawłowski. No bo ten Fran Alvarez jest główną postacią w drużynie, dlatego nie chcę, żeby dostał kontuzji. Jordi Sanchez w sumie też by mógł zejść, ale nie ma za kogo w ogóle. Dobra, tak zrobię, no ale teraz nie ma tutaj, ale głupie. Ej, nie ma osoby na pozycję, dobra. Niech będzie, ma tą ilość. Jakoś to poukładałem.
Mm, no i kto tu jeszcze może zejść? Hanusek? Ja w ogóle widzę, że nie mam środkowych pomocników ofensywnych. Na obronę jest dużo. Patrzcie, dwóch zmienników na obronę, a faktycznie no trochę odczuwam ten brak. Ten brak... Yy... A nie mogę już, już zrobiłem pięć zmian? Faktycznie. Chyba. Nawet nie liczyłem. Wydawało mi się, że jeszcze jedno mam. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, pięć zmian zrobiłem. No to Hanusek niestety będzie musiał grać do końca, ale a dobra, bo już nie widziałem, już yy, wygraliśmy mecz. Nie widziałem, że jest dziewięćdziesiąta czwarta minuta. No statystyki przeważaliśmy ten mecz. Jeden więcej X G, rzuty rożne więcej, faule piętnaście w ogóle miała Puszcza. Posiadanie piłki mieliśmy siedemdziesiąt trzy procent. No w sumie jak mam taktykę, żeby dominować posiadanie piłki, no to nic dziwnego, ale i tak. Nie sądziłem, że aż tak. To jest bardzo duża statystyka. Mamy pierwsze trzy punkty z rywalem, no nie, niezbyt ciężkim, wiadomo, ale no zawsze fajnie w takich meczach też wygrywać. A on jest na wypożyczeniu do Odry Opole. No z niego może być dobry zawodnik. On tutaj ma potencjał na cztery i pół gwiazdki w moim zespole. No i następny mecz już nie będzie taki łatwy, bo będzie z Pogonią Szczecin na wyjeździe, także no tutaj już mogę pierwsze punkty niestety stracić. Dobra, znaleźli mi piłkarza, ale to coś tragiczni są. Kim ty jesteś? Potencjał ma niby, no trzy gwiazdki na pewno osiągnie cztery i pół i to są... On ma trzydzieści... Nie, dobra, dwadzieścia jeden lat. Ten też ma dwadzieścia jeden. Jakiś Włoch. No ten, ten Niemiec nie wygląda chyba aż tak źle. On jest też, nie ma klubu, także no takich piłkarzy jedynie mogę sprowadzać, jeżeli chcę myśleć o jakichś dobrych, bo nie mam pieniędzy na transfery. No on, on niby mógłby mieć cztery i pół gwiazdki, ale nie wiem, czego chcę w sumie sprowadzać, bo czuję, że on by mógł chcieć dużą pensję, bo już próbowałem sprowadzić jakiegoś starego Włocha, trzydziestoczterolatka, nie wiem, czy o tym mówiłem, który miał tam cztery gwiazdki albo trzy i pół na skrzydło i on chciał trzydzieści tysięcy euro. Jak ja mam dostępny, no, dostępny budżet siedem tysięcy euro, więc no nie, nie było opcji, żebym go sprowadził. Benjamin Kalman. No, no nie wiem, no za sto tysięcy. Dobra, no nie będę na to patrzeć po prostu. Zgodnie z życzeniem zapoznałem się z dwudziestoma sugestiami w Centrum Skautu, znałem siedem zawodników za wartych przeskautowania. Chciałbym zwrócić Państwu uwagę na najwyżej ocenianego zawodnika. No, no fajnie, zainteresowanie transferem brak, zainteresowanie wypożyczeniem. Aha, on chce na wypożyczenie. Dobra, to na wypożyczenie w sumie mógłbym go wziąć. No bo on tutaj podobno chce być wypożyczony, dwadzieścia lat, skrzydło prawe, a ja nam, mam na prawym skrzydle kogo?
To jest prawe skrzydło? Nie, to jest lewe. Ale na prawym też może grać. No mam Klimka, który ma... No, no w sumie o pół gwiazdki mniej tylko. I też ma duży potencjał, ma dwadzieścia lat. No to nie no, chyba wolę już grać swoim piłkarzem, który ma też potencjał, też ma dwadzieścia lat, a nie wypożyczonym, który ma o pół gwiazdki więcej. Chociaż no to byłoby jakieś wzmocnienie do składu. No ale wtedy bym, mógłbym zrobić tak, że go bym wypożyczył do siebie na jeden sezon, a tego Klimka wypożyczył gdzieś indziej na jeden sezon. Więc mogę nawet tak zrobić. No to wiem, jak to działa, nie, nie musi tutaj mi gra tłumaczyć. No nie chcę, status wypożyczeniowy. Dobra, nie, najpierw yy, zrobię tak, że zgłoszę się po tego, co mi tutaj skauci pokazywali, choć Camilo Mena do mnie na jeden sezon. Nie wiem, jak to się robi. Wypożyczenie. Jesteś pewien, że chcesz poinformować, że jesteś zainteresowany tym? Tak. I co teraz? Nie wiem, skipnę. Aha, bo już jest mecz, dobra, no to po meczu będę to będę to negocjował. Nie ma tego Kwiatkowskiego w kadrze meczowej, no ale to dobrze, bo też faktycznie odczułem tego, że mi tego pomocnika brakowało. No i też z Pogonią Szczecin, no to jest dobry rywal, także nie będę chciał mu dawać szans w takich meczach, raczej z jakimiś gorszymi przeciwnikami. Presja jest po stronie przeciwnika, więc co mamy do stracenia? Pokażcie zęby w tym meczu. No spróbuję tak powiedzieć, nikt na to nie zareagował. Rafał Gikiewicz jest agresywny z jakiegoś powodu, także fajna przemowa w szatni. No i zaczynamy. Fajne stroje mamy tutaj, widzę. Na razie nikt nie przeważa. No taka gra chyba... Pewnie kibice się nudzą. Pierwszy strzał tutaj Grosicki oddał. No już dwa strzały są. trzydziesta pierwsza minuta. Fajnie by było wygrać ten mecz, chociaż no remis też będzie dobry. Remis zaakceptuję. Nawet będzie dobry. No z Pogonią Szczecin na wyjeździe. Pogoń Szczecin to taka raczej lepsza drużyna chyba niż Widzew. W sensie na pewno mają no media. Jak była ta tabela, gdzie media zapowiadają, czy tam przewidują, które będą kluby, no to Pogoń Szczecin była wyższa raczej. Dobra akcja. No i f... kto to stracił? Fran Alvarez. No niestety stracił piłkę, ale dobrze wyszedł nawet. O, odebrał. No, no mógł strzelać. No, no strzel. Dobrze! Dobra. No mógł już ten Klimek strzelać, ale no tam miał obok siebie ludzi. Także nie winię go za to, no ale dobrze, że Fran Alvarez tutaj wykazał się sprytem i uderzył. No tutaj gonił go piłkarz, no trochę ciężko było strzelić, jeszcze jak jest prawonożny, nie wiem w sumie jak, jak jest nożny, ale jak jest prawonożny, to tak ciężko mu było strzelić. No ale tutaj strzelił, także mamy jeden zero, chociaż Grosicki, oj, to jest dobra pozycja do gola, dobra, nie trafia. No Pogoń ma więcej strzałów, ale to ja wygrywam, czasem się tak zdarza, oni, a nie, ja mam większe posiadanie piłki. Kontrola posiadania piłki, taki jest mój styl niby tutaj. Ej, dwa zero jest! Nie, spalony może być. Ja patrzyłem akurat na lewy dolny róg.
Nie wiem, czy to był spalony. O, gol uznany, lol. Zobaczę sobie powtórkę tego gola, bo się nie skupiłem. Ale to jest wyśmienity wynik. czterdziesta minuta, Kerk. Ładnie uderzenie. Spoko. Pochwalę ich wszystkich, no bo tutaj dwa zero do końca pierwszej połowy to całkiem spoko wynik. Jestem zadowolony, jak kontrolujemy posiadanie piłki. Myślę, że na, jak na tym styl, na tym polega nasz styl, no to nic dziwnego. Ale no z Pogonią w sumie może być czymś dziwnym. Nie zawsze też kontrola posiadania piłki jakby oddziałowuje na mecz, że wygrywamy go, a tutaj o dziwo właśnie wygrywamy, chociaż Pogoń ma więcej strzałów. No ale na przykład Wisła Kraków w prawdziwym życiu też posiadanie piłki często ma dużo wyższe niż przeciwnik, a przegrywa jeden zero, yy, więc o nie, kontuzja. Więc to posiadanie piłki takiej dużej różnicy no, nie robi. Dobra, dam go tutaj. Tu niech wejdzie Iman, Imat Rondić. Dam go na boczny odgrywający, bo wtedy ma trzy gwiazdki. Chociaż chyba wolę, żeby on grał na wsparciu już, wolę już bardziej defensywnie grać. Za Hanuska nie ma zmiennika. Nie jest ten chyba... A już i tak nie mogę robić zmian więcej. Dobra. No to zrobiłem tyle, ile mogę. Nawet nie patrzyłem... Oj! dwanaście minut będą musieli w dziesiątkę grać. Ja pierniczę, no czemu dwie kontuzje pod rząd, no i się fajnie zaczyna. Potencjalny uraz stopy, potencjalny uraz stopy, ja pierniczę, no. Jak się to robi, że się go zdejmie? Po prostu za, zatwierdź zmiany i będą w dziesiątkę grać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No grają w dziesiątkę. Co jest? Prawie trzy zero. Spalony chyba i tak. No tak wygląda, jakby to był spalony. Dobra. Daję im na pewno grę na czas, bo nie ma opcji, że tutaj... Nie, no dobra, coś czuję, że Pogoń jeszcze strzeli te dwa gole. Dobra, ładny odbiór. Trochę to spowalnia ich grę. Ale co, jak go wypuścił? Ładne, ej dobra. Ale przejął fajnie, tylko szkoda. No ale dobra, czas, czas płynie. Jeszcze jest moja piłka, chociaż tutaj pachnie jakąś stratą, no właśnie. Grosicki znowu przy piłce, no ma dużo miejsca. Ja pierniczę. Nie, tu... Dobra, dobra, dobra. Upływa czas. Dobra, koniec akcji. Wy... Wygramy to. pięć minut. Nie ma opcji, wygraliśmy. Nie ma już czasu. Dobra, drugie zwycięstwo. Tu z Pogonią ten szelest w tle to wszyscy eksperci, którzy w pośpiechu kasują swoje tweety. Co za występ. W sumie dobra odpowiedź, powiem im tak. Nawet tu na ławce ludzie są zadowoleni. A nie, bo to są ci, co weszli na boisko. No wyśmienicie się rozpoczyna ten sezon. Tylko właśnie, no kontuzje. Tutaj od czterech do pięciu tygodni, a to jest, to jest mój piłkarz z pierwszego składu, chociaż za niego będę mieć jeszcze zmiennika raczej. No i ten Sebastian Kerk, który też jest czołową postacią w moim zespole, nie będzie mógł grać w czterech kolejkach ligowych. No to się zaczynają pierwsze problemy. Mm, za tego Kerka tu to może grać Klimek, tu będzie grał Rondić, no i będę musiał Dać jakiegoś ofensywnego piłkarza w takim razie na to miejsce. Później to zrobię. W czwartek to zrobię. Oddałem tutaj więź zespołową, bo na dynamice zgranie zespołu jest tragiczne. Wcześniej było fatalne napisane, teraz jest już złe, więc trochę się poprawiło, ale i tak jest dalej złe, co raczej no nie, nie wpływa dobrze na zespół. Tutaj są wszystkie minusy rozpisane. No i czemu tutaj? Przecież dosłownie przed chwilą tutaj był piłkarz. Kto tutaj był? Ja nie mam w ogóle piłkarza w, na to miejsce zamiast Młodzika? Bo kurna, to jest tragiczne w takim razie. Mógłbym wypożyczyć tego w sumie typa, ale on by też nie grał za dużo. Jest jeszcze Daniel Monka, on ma dwie gwiazdki, no dobra. To zagra ten Daniel Monka, bo ma więcej gwiazdek, a chcę piłkarza, który ma jak najwięcej. No dwie gwiazdki to wygląda tragicznie, no. Trochę ta kontuzja mi tutaj pokrzyżowała plany. Rafał Gikiewicz uważa, że polecenia więcej ryzyka nie są dopasowane do standardu atrybutu błyskotliwości. Nie wiem, co to znaczy i nie wiem, kiedy ja mu powiedziałem, że ma być więcej ryzyka. Jeśli zagracie tak jak ostatnio, to będzie dobrze. No myślę, że na pewno. Co to są za flagi jakieś goofy? Chociaż ta, no to są takie basic raczej chyba. I R L takich Jagiellonia nie ma. W ogóle strasznie pusty stadion. Chyba na Jagiellonię chodzi więcej osób, chociaż w tamtym sezonie faktycznie mogło mniej. Dobry odbiór i tutaj pachnie jakimś golem w dwudziestej sekundzie. No i niestety odbiór, ale jeszcze się akcja nie kończy, chociaż to może być gol dla Jagiellonii w pierwszej minucie. No ja pierniczę. Nie było chyba spalonego. No to tracimy gola w trzydziestej ósmej sekundzie chyba. Zobaczę. No dobra, nie będę oglądać powtórki gola, którego straciłem. Szkoda trochę. Fajnie się rozpoczęło naszą akcją, po czym Jagiellonia zrobiła kontry i niestety, ale tracimy bramkę. No szkoda tych kontuzji, bo będzie ciężko teraz. Na pewno ciężej niż z poprzednimi piłkarzami z pierwszego składu wygrywać mecze. Tutaj pachnie jakimś tapinem może, nie wiem, wrzutka jakaś, co, cokolwiek. No dobra, wycofanie. Ale podoba mi się to, mógł tutaj podać, ale okej. Karny? Chyba z tego będzie karny, ale to mi się wydaje, że Fran Alvarez mógł się po prostu położyć. No, na pewno warto będzie weryfikował. No jakieś podstawy do karnego są, no i na szczęście jest karny. Mam nadzieję, że jeszcze wykorzystany. Kto to strzela? Hanusek. Kim ty w ogóle jesteś? I co jest? Jakiś środkowy pomocnik strzela karnego. Dobra, ale ładnie zasadził w lewą, lewą część bramki. W ogóle mam cztery strzały. No, ej, przeważam nawet nad tą Jagiellonią pod względem statystyk. Także spoko. Dobra, powiem im, zażądaj więcej.
Sfrustrowani uwagami są niektórzy niestety. Nie wiem w sumie czemu, no raczej chciałbym wygrać ten mecz, jak każdy inny. Ładna wrzutka. Ale znowu bramkarz nie wychodził, nie wiadomo jakby to wyglądało, jakby starał się wychodzić. No Jagiellonia w tamtym sezonie nie była jakimś chyba hegemonem, chociaż nie, właśnie to był chyba ten pierwszy sezon, w którym dobrze im poszło, tylko że ta gra powstała przed y, tym sezonem, także oni jeszcze nie mogli tego, znaczy wiadomo, mogli założyć, że może Jagiellonia będzie miała jakiś wybitny sezon, ale tutaj chyba z tego co pamiętam, jak grałem save w Ekstraklasie, to Jagiellonia miała tam chyba jakieś trzynaste miejsce sugerowane, chociaż mogę się mylić w ogóle i sobie to wymyślam. Nie wiem. Jestem zadowolony z tego, jak kontroluję posiadanie piłki, to chyba będę mówić w takim razie w, po każdej pierwszej części spotkania, bo zawsze będę mieć to posiadanie piłki większe, jak gram kontrolę posiadania piłki, chyba że zmierzę się z klubem, który też będzie mieć taktykę jako kontrola posiadania piłki. Nie wiem. Jagiellonia niestety ma ogólną dynamikę meczu teraz na siebie. No co, no i jeden jeden na wyjeździe, w ogóle drugi mecz na wyjeździe, chociaż ile mamy strzałów? Ej, dobra, przydałoby się to wygrać. O kurna, jak są zmęczeni wszyscy. Dobra, ja muszę coś tutaj... W ogóle ten Jordi Sanchez z jakiegoś powodu zawsze jest najmniej zmęczony, nie wiem. No dobra, tutaj by się przydało zmiany. Dobra, no jakie mam rozpierniczone wszystko w tym zespole. Bo Fabio Nunes mógłby tutaj... Z... No nie może. Dobra, nie zmieniam tu już nic, nie wiem, będą grali zmęczeni po prostu. Antoni Klimek w ogóle... Ile ja mam jeszcze zmian? A, bo już... Nie, raz, dwa... Aha, bo już pięć zmian i tak zrobiłem. Dobra, to i tak nie mogę nikogo innego. To nieważne, bo starałem się jeszcze wprowadzić yy, jeszcze jednego zawodnika o świeżych siłach, ale... Ale niestety tego nie zrobię. Obyśmy nie stracili. Dawaj, biegnij, kurna, bo to jest dziewięćdziesiąta minuta meczu. Ej, t... nie było spalonego. Gol! Nie ma spalonego! No kurna, nie gwiźdźcie tu spalonego. Przekupię mecz, dam wam dziesięć tysięcy euro, jak nie gwizdniecie spalonego. Gol nieuznany, no jak? Pokażcie mi tą powtórkę. Już myślałem, że dwa jeden z kontry to by było idealny scenariusz. No jak? Tak, no takiego spalonego to się w Ekstraklasie nie gwizdrzy, no. No dobra, ale remis na wyjeździe też nie jest zły, chociaż ta końcówka... Współczuję wam, to nie był nasz dzień, no nie, no nie powiem tak. Z liczby jasno wynika, że powinniśmy byli wygrać, więc mimo tego wyniku nie traciły wiary w to, co robimy. No na pewno tak powiem, wszyscy są zachwyceni, także fajnie. Ja pierniczę, ale tutaj przez chwilę się podekscytowałem, że faktycznie mogliśmy jeszcze przechylić szalę i wygrać ten mecz. Znaczy dominowaliśmy w, w sumie cały mecz, więc zasługiwaliśmy nawet na tą, na to zwycięstwo, ale niestety spalony tam był. Mogli mi po prostu uznać tego gola. No mógłbym niby zaoferować za niego. I w sumie co mi szkodzi? No skoro mam budżet sto tysięcy, to zaoferuję za niego sto tysięcy. No nie wiem. Zaproponuj. Ej, tak po prostu? To może on jest jakimś, nie wiem, jakąś pułapką, on ma kontuzję do końca życia. Oni się zgodzili, ale typ, który negocjował z nim ofertę, nie mógł znaleźć Yy, tego, no ja widziałem, jaka jest jego płaca w tym jego byłym klubie i wiem, że ja takiej nie mogę dać, bo jaki mam budżet? siedem tysięcy, więc no będzie się musiał pogodzić z mniejszą płacą. On chce dziewiętnaście tysięcy, no chyba cię popierniczyło trochę. Masz mniej, masz mniej. Dobra, daję mu po prostu... No to, no dobra, po prostu przerywam, bo nigdy nie dojdziemy do skutku, jak on automatycznie odrzuca siedem tysięcy i podwyższa na dziewiętnaście. No niestety nie mam takich funduszy, żeby go sprowadzić. O, teraz gram derby. Okej. Kończę tutaj na tym etapie, no i jutro będzie mecz z L K S-em, w sensie w grze. Wyczekujcie drugiego filmu, jeżeli ktoś to oglądał do tego momentu, w co wątpię. Pozdrawiam wszystkich, żegnam.